Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj przychodzę do Was z takimi oto zdrapkami. Mam tutaj zdrapkę zadyszkę all cash, której chyba dosyć dawno nie zdrapywałam i mam ją z numerkiem pierwszym, więc jestem bardzo ciekawa, jak ta jedyneczka nam tutaj wypadnie. Ponadto oczywiście krzyżóweczka, krzyżówki nie mogło zabraknąć, no i zdrapka all cash za trzy euro, także szesnaście euro. Yy, chyba tak jak ostatnio. Yy, trzymajcie kochani kciuki, żeby coś tutaj fajnego wpadło. Yy, no i oczywiście zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy. No i zaczniemy sobie krzyżóweczką. Tak już tradycyjnie. Mamy C i P. Dalej mamy H i L. L jest tutaj. Dalej X i R. R mamy w bonusie. Tutaj J i S. R było. S. J nie widzę niestety. Mamy A i K. M i F. No, mamy drugi, drugą literę w bonusie. V O. Gdzieś tu było V, jest tutaj. Mamy O. O było M. Było N? Nie. O, M było, M było, ale N nie było. Coś poknociłam tutaj, źle zdrapam. Y, ale było K. No ale tego wyrazu tutaj nie ma. Żebym się nie pomyliła później. Czego szukamy? V i O. Dobra. O i V jest tutaj. No, dobra. T i G. G. G.
Y, I i w gwiazdce mamy. No N na pewno nie dadzą, bo tu chyba był troszkę wyrazów się potworzyło. Przedostatnia to jest U i ostatnia W. No to mamy tutaj wyraz jeden, ale tylko ten jeden. W bonusie byłoby pięćdziesiąt, no ale tutaj wygranej nie ma, także przechodzimy sobie szybciutko do kolejnej i szukamy trzy razy tej samej kwoty. tysiąc, tysiąc, dziesięć tysięcy, piętnaście. Szukamy sakiewki, ale niestety nie ma. Szukamy siódemki i dwunastki. No niestety. Także przed nami najdroższa zdrapka i zobaczymy, co ona nam tutaj przyniesie. Szukamy w pierwszej grze trzy razy tej samej kwoty, ale wszystko jest po dwa razy. Troszkę tutaj przybliżę. No i szukamy, szukamy trójki, szesnastki, sześćdziesiątki piątki, trzynastki i pięćdziesiątki czwórki. Także to są nasze liczby. I tak, trzydzieści sześć nie ma, sześćdziesiąt jeden nie ma, siedemnaście obok, pięćdziesiąt trzy obok, dziewiątki nie ma i pięćdziesiąt osiem nie ma. siedem nie ma, pięćdziesiąt sześć mamy, sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt dwa nie ma, trzydzieści dziewięć nie ma, Piąteczki nie ma. I czterdzieści osiem też nie ma. Dobra, trzeci rząd, dziewiętnastki nie ma. sześćdziesiąt cztery mamy sześćdziesiąt pięć. Dwójeczka obok. dwadzieścia sześć. Czwórka obok. I czterdziestki nie ma. Dalej mamy trzydzieści dwa. piętnaście obok. czterdzieści jeden nie ma. Jedenastki nie ma. czterdzieści dziewięć i ostatnia liczba dwadzieścia dwa. No, czyli wychodzi na to, że ta zdrapeczka również jest przegrana. Tutaj już nic nie ma, tu jest kodzik. No, także to by było na tyle. Kochani, dzisiaj się nie udało, ale mam nadzieję, że mimo wszystko miło spędziliście ze mną czas. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie, zostawcie po sobie coś miłego, subskrypcję, komentarz, yy, lajka, a ja się z Wami żegnam. Życzę Wam miłego wieczorku, wysokich wygranych w Waszych zdrapkach. Trzymajcie się cieplutko, no i do następnego. Pa, pa! Kochani, takie sprostowanie, takie sprostowanie dla tych, co przewijają na sam koniec. Tutaj oczywiście była literka U, więc to nam tworzy drugi wyraz, no ale tutaj było jeden, tutaj był drugi, no a tego, jak już wiecie, nie było, także wygranej nie ma, ale pomyślałam, że dogram, bo pewnie byście pisali, że oj, przegapiłaś U, jest jeszcze, jed-, jeszcze jeden wyraz i że są trzy wyrazy. Także trzy wyrazy są, owszem, ale ten się nie liczy. Dwa wyrazy nie dają wygranej, także to na tyle z mojej strony. Pozdrawiam cieplutko. Pa, pa!